Ślub od pierwszego wejrzenia niedawno powrócił na antenę już po raz siódmy. W obecnej edycji kontrowersyjnego show ponownie biorą udział trzy pary. Tym razem są to Agnieszka i Kamil, Dorota i Piotr oraz Patrycja i Adam. Choć wspomniane małżeństwa zadebiutowały na szklanym ekranie dopiero kilka tygodni temu, to ich losy już budzą spore emocje. Na początku co prawda część fanów spisywała relacje par na straty, ale z czasem wyraźnie zaczęli im kibicować. Jak to zwykle bywa, szukają też dowodów na potwierdzenie tego, czy uczestnicy wciąż są razem, zanim zostanie to ujawnione w finale ślubu od pierwszego wejrzenia. W ostatnim czasie internauci znaleźli już sporo dowodów na to, że pary mogą wciąż trwać w małżeństwach, które zawarli w programie. Wszystkiego dowiemy się jednak dopiero za jakiś czas, a sami uczestnicy wyraźnie podgrzewają atmosferę wokół tego, jak potoczyły się ich dalsze losy. W przeszłości bywało już tak, że uczestnicy programu nawiązywali nić porozumienia poza szklanym ekranem, a wspólnymi spotkaniami chwalili się potem w sieci. Tak jest i tym razem, jednak nastąpiło to dużo wcześniej niż zwykle. Na instagramowym profilu Agnieszki nieoczekiwanie pojawiło się zdjęcie wszystkich trzech pań z obecnej edycji programu, które, jak widać, już miały okazję się poznać. Na zdjęciu widzimy, jak dwie z nich pogrążone są w rozmowie i w rękach trzymają kieliszki, a trzecia z nich dopiero napełnia swój tajemniczym trunkiem. Agnieszka, Dorota i Patrycja ewidentnie znalazły wspólny język, a spotkanie mogą zaliczyć do udanych. Stare na wychodnym podpisano zdjęcie, które trafiło na Instastories uczestniczki. Nie jest jasne, w czym domu zorganizowano spotkanie, ani czy byli na nim obecni panowie, których poznały w programie. Internauci zwracają jednak uwagę, że ktoś przecież musiał wykonać zdjęcie, więc panuje przekonanie, że przynajmniej jedna z par przetrwała eksperyment. Pojawiają się jednak głosy, że dodany do zdjęcia opis może wskazywać, jakoby tym razem wszystkie pary przetrwały i zdecydowały się pozostać w małżeństwach.